Tata co robi? Je, a co tata je? Co tata je? Je jajo. Nie ma Antosia, to tata. Je jajo. Tu kto? Kto? Staś. A tu kto? Magda. Staś czyta? Czyta po, tak. Czyta pa, po, pu, pu, pe, pi, py. Staś czyta. Tu kto? Łukasz i? I Staś. Co robi Staś? Skacze? Ach, ten Łukasz. Co robi Staś? Skacze? Co tam mam? Co zobaczyłeś? Zęby. Też masz zęby? Kto? Kto? Co robi? Co robi? Je. Żółw? Masz żółwia? Tutaj? Na fartuszku? Co robi Staś? Mhm, Stasio, słuchaj. Co robi? Je. A co Stasio je? Serek? Serek, lubisz serek? Niam, niam, pycha. Kto? Kto? Mama. Co robi? Siedzi? Siedzi, tak?
Mama, mama, tata, tata.
Mama siedzi. A tu kto?
Ado, ado,
Antoś, tak. I kto jeszcze? A tu z przodu kto?
ado, ado,
A tu kto? A tu mama.
mama, ado,
Mama i Antoś. Co robi mama? Idzie? A co robi Antoś? Też idzie. Tup, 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 tup. Biegnie za mamą. Kto to? Kto?
ado,
Oj. Tup, tup, tak, idzie. Kto? Tup, tup. Kto? To baba.
ba,
Nie. To Antoś. Co robi?
ado,
Co robi? To Antoś.
ado,
Stasiu, co robi? Idzie? Tup, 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 idzie. Kto?
na, Koty. Nana.
Kto to?
Nana.
Banana? Ty byś chciał banana, a tu Antoś co robi?
Nie.
Je paprykę. Antoś je. Oj! Nie ma. Je. Staś skacze.
Dziś. Dziś.
Antoś. Czekaj, to nie. Mama siedzi. Uwaga, Stasiu. Kto je? Kto je? Kto je? Tata.
He.
Tata.
He.
Tata je.
He.
Tata je. Chleb, tak. Tata ma kanapki. Tata je. Stasio, kto siedzi?
Dzieci.
Kto? Mama. Kto siedzi? Mama. Kto? Mama siedzi. Brawo, brawo. Stasio, a kto skacze hop, hop na piłce? Kto skacze? Kto skacze? Kto skacze tu? Kto? Kto skacze? Staś? Staś skacze? I kto idzie?
Yes. Yes.
Idzie tu. Staś. Kto idzie? Staś idzie tu. Idzie Staś. A kto ćwiczy?
Dziś.
Ćwiczy kto? Łukasz.
Kaś.
Łukasz ćwiczy. Brawo, brawo.